Drużyna sołtysa, tak zwana, pozuje do zdjęcia. Dołączy za chwilę, już dołączyła drużyna Wikarego. Powitalny uścisk.
Reporterzy, proszę bardzo. Zdjęcie, tak? Gest powitalny, tak? Gest pokojowy.
To jest chwila dla reporterów. Jeszcze teraz są pokojowe nastroje, zaraz zobaczymy, jakie będą później. Mecz sędziuje pan Andrzej Stachowiak. Brawo! I może tak szybko przedstawimy drużynę sołtysa? Sołtys?
Leonarski.
O nie!
Nie znam.
Dobra, pan nie wie, jak się nazywa?
Sojka.
I drużyna Wikarego. Ksiądz Piotr Rakowski jako pierwszy.
Krzysztof Łyk. Kaleta Paweł. Kozłowski.
I mamy drużynę, jedną i drugą. I drodzy Państwo, za chwilę będziemy świadkami drugiego już meczu podczas siódmego festynu. Odchodzimy od strony bramki tutaj. Tutaj proszę odejść, bo siła rażenia może być wielka. My będziemy odpowiadali niestety tutaj za szkody wyrządzone podczas tego meczu. Drużyny się rozgrzewają i za chwilę na płycie tego boiska mecz pomiędzy drużyną sołtysa a drużyną Wikarego.
Już trafi, bo ta taśma pękła.
I mecz rozpoczęty. Piłka po stronie drużyny sołtysa. Podania między zawodnikami. Jest pierwsza akcja. Paweł Kaleta chciał podać do księdza Piotra, ale nie wyszło. Hałas, hałas i pierwszy oddany strzał, ale obrona, obrona. Ze strony sołtysa. Nie, ze strony Wikarego. W żółtych koszulkach drużyna Wikarego, w zielonych drużyna sołtysa. I hałas przy piłce. Janusz. Bień, bień, bień i piłka, piłka. Nie znamy zawodnika. Zbyszek atakuje i jest Blisko, blisko, prawie piłka nad bramką. Drugi atak w wykonaniu drużyny sołtysa. Na razie przewaga sołtysa. Chyba. Ale Kaleta, Paweł Kaleta przy piłce był i próbował tutaj coś zmajstrować, ale prosto. Jest! Krzysztof Szmyt! Krzysztof Szmyt numerem 6! Drużyna Wikarego prowadzi w której minucie, proszę sędziego? W drugiej minucie meczu 1-0 dla drużyny Wikarego.
Bo mu zasłaniali.
Przegrywa orkiestra Tęcza! I tak, drodzy Państwo, to jednak drużyna tutaj można powiedzieć orkiestrowa. Gra się jak w orkiestrze. Drugi raz w wykonaniu, drugi raz ponownie Krzysztof Szmyt, prezes orkiestry OSP Kcynia, czarny koń drużyny. I ponownie atak, ale obrona w wykonaniu drużyny sołtysa. Manewrują piłką, manewrują podanie, ale out. I zaczyna hałas z drużyny sołtysa. Podanie, czy wyszło, nie wyszło niestety. Piłka poza boiskiem. Próba walki i oddany strzał, ale niecelnie, niecelnie.
Piłka zapasowa. Pauza. We are the champions? Nie mamy.
I drodzy Państwo, Puchar Burmistrza Kcyni za drugie miejsce podczas meczu w ramach siódmego festynu parafialnego Pomóżmy Farze ląduje w rękach sołtysów. Brawa wielkie!
Brawa! Brawa, brawa, brawa!
Gratuluję panie Stanisławie, drugie miejsce. No więcej nie było, ale drugie jest zawsze drugie. Dziękuję ślicznie.
I drodzy Państwo, Puchar Burmistrza Kcyni za zdobycie pierwszego miejsca podczas spotkania w ręce drużyny Wikarego. Wielkie brawa!
Brawo! Ole, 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 ole!
No gratulacje, to jest drugi rok i drugie zwycięstwo, nie?
Nie damy się!
Nie dali
Nie damy się!
Ale gratulacje.
się! Ole, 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 ole.
Głośno, pięknie!
Nie dali się, nie dali się.
Uciekam, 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 niech drużyna się pokaże. Drużyna zwycięska.
Dziękujemy bardzo za chwilę. Tu niech stoi. Spokojnie.
Słuchajcie, chłopaki tyle stracili kalorii, że teraz mogą iść się posilić. Wręcz wskazane jest, aby korzystali. Właśnie prosiak jeszcze się tam coś tam, coś tam.
Czy jeszcze mamy losy?
Mamy losy, drodzy Państwo, rzecz niesłychana, jest godzina 20, nie, 20:25, jest już bardzo późno.
Nie, kochani.
Na Wiersycku sosna, moja kochanecka za innego posła. Nie bij smutny Boże, na co Józef wysel mojej kochaneczce za wesele przysel.
Po raz kolejny mogę tu z wami być. I zostawiłem dzisiaj wszystkie obowiązki, a mam tak wspaniałego proboszcza, że mi na to pozwolił, żeby trochę tu z wami posiedzieć. No mówię z wami. Nie wiem, mam wrażenie, że mówię po polsku. <laughs> Mam nadzieję, że będziemy spotykać się jeszcze przez kolejnych następne ładnych parę lat i że festyn w Kcyni, ten festyn w Kcyni będzie cały czas kontynuowany. I że przyjedziemy tu jako goście. <laughs> Niestety. Albo istety. Chociaż to wielka przyjemność, słuchajcie, jak nie trzeba biegać po scenie, nie trzeba się martwić, nie trzeba się zastanawiać, czy wszystkiego będzie dosyć, to można po prostu razem z wami się bawić. Amen. <laughs>
Kochani, losujemy 3 bony oszczędnościowe o wartości 200, 300 i 500 zł do wykorzystania w banku albo do pobrania kasioreczki żywej, świeżutkiej, pachnącej gotóweczki.
Dlaczego wy się wymieniacie ciągle, a my tu zostajemy w tej Kcyni, no?
Bo ci...
<laughs>
Ktoś mnie dzisiaj zapytał, dlaczego ja tak długo, a Piotr tak krótko. Powiedziałem, każdy był tyle, na ile zasłużył.
Wow, wow! A jest inaczej każdemu według zasług, nie mogę.
Dziękuję, dziękuję.
No to teraz uwaga.
Tak jest, dobrze.
Losujemy, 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 mieszamy, mieszamy.
Losujemy bon o wartości 200 zł do wykorzystania w banku.
Maszyna losująca, maszyna losująca. Duża maszyna losująca.
Duża, duża.
Miesza, miesza. I wylosowała los z numerem 0
0, 30, 99.
Czyli numer 3099.
0 99 99.
3099.
Właśnie ciemno jest, latareczki włączcie.
Posiadacz
2393.
209.
2, 3,
Przepraszam, przepraszam, wracam. 2, 3, 9, 3. A przedtem 2 0. 2 0, 2, 3, 9, 3. 2390.
I on.
Jest!
Gratulujemy! Uścisk dłoni księdza Sławka, bezcenne.
Tak, a książeczka.
A ty masz tych losów trochę.
Oddaj, oddaj.
200 zł do wykorzystania. Bardzo prosimy. Dziękujemy. Trzymaj się. Losujemy 300 zł.
Kolejną.
Oj, trzy stóweczki już idą.
Wow! Przydałoby się na wakacje.
Trzy stóweczki. Uwaga!
2077. 2077.
2, 0, 600, 7, zgadza się.
2077. Gratulujemy, 300 zł do wykorzystania.
Prosimy.
Gratuluję. Jeszcze rower damy. Rower! Rower! Rower!
Niebieski.
Niebieski blok pana Marka Michalaka.
Ostrożnie.
Od pana Marka Michalaka rowereczek.
Tak, proszę się przejechać do przodu. Nie żałować sobie. Jedziemy.
4054.
4054.
4000 ile? 54. 4054.
4. Moment, moment. 4054. 4054. Tak, tak. I do przodu. I do przodu, księże Piotrze.
Czy jest szczęśliwiec?
Tak.
Szczęśliwczyni.
Czy nie? Jest.
Jeszcze raz proszę podać numer, żeby nie było.
Już nie odmieniamy.
4 4054.
4054.
Wszyscy powtarzają głośno. 3, 4, 4, 5.
405.
Pięknie.
Mamy czy nie mamy?
Przykro, anulujemy.
Losujemy dalej.
Prawą. Na lewo. Dobra, na prawo. I
897.
897. 3 0 8 9. Wiemy, pojedziesz na pielgrzymkę rowerem.
Emilka, chodź do nas, ale rower. Maniu się ucieszy.
Tak, zaczynała od pierwszego Festynu i na siódmym festynie wygrała rower.
Maniek, dla ciebie.
Brawo!
Baniu, już nie musisz swoją kolarzówką jeździć.
Trzeba być cierpliwym po prostu. Sprawdzamy, sprawdzamy. Pokaż, czy masz.
Proszę bardzo. Zgadza się?
2712 dokładnie, inaczej być nie może.
Gratulujemy!
Gratulujemy!
<laughs> Się udało ładnie. Fajnie, super. Ten Marek Michalak ufundował nam rower.
Po sąsiedzku.
Kochani, 20 minut zabawy i losujemy zmywarkę i telewizor.
Tak. A księdzu Sławkowi dziękujemy!
Dziękujemy!